Panie premierze, to jeszcze tylko pozwolę doprecyzować, bo również pytaliśmy Eneę, przedstawicieli, pan Tomasz Siwak, wiceprezes, mówił, że oferta jest skalkulowana pod potrzeby Radomia, niska jest, marża jest bardzo niska, natomiast to pan prezydent Radosław Witkowski niepotrzebnie psuje relacje z Eneą i tak naprawdę miasto powinno się cieszyć, że Enea jako jedyna firma złożyła ofertę w tym przetargu.
To jest, to jest kapitalny komentarz, to jest pańskie słowa na temat polityki energetycznej i tego, co czeka polskie miasta, polskie miejscowości pod tymi rządami. Znaczy ja, bo być może nie wszyscy usłyszeli i sądzę, że to jest rzetelny cytat.
Tak, to jest cytat z pana Tomasza Siwaka, wiceprezesa zarządu Enei, tak.
Więc spółka odpowiedzialna za tę ofertę dziewięć razy wyższą, w sumie dziewięć razy więcej Radom ma płacić za prąd. Jej przedstawiciel mówi, że Radom powinien się cieszyć. Generalnie w ogóle wszystkie Polki i wszyscy Polacy powinni się bardzo cieszyć z tego, że każdego dnia wszystko jest droższe. Czy w sklepie, czy na liczniku z energią elektryczną, czy, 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 czy z gazem. Naprawdę wszyscy mamy no, niezwykły wprost powód do radości. Ja za takie słowa tylko bym naprawdę wyciągał już konsekwencje, bo, bo to już jest arogancja, która przekracza moje wyobrażenie.
Teraz pytania dotyczące innych dziedzin. Bardzo proszę, kto z Państwa?
Dzień dobry, Milena Bobrowska, Polsat News. Panie premierze, chciałabym na początek nawiązać jeszcze do wczorajszego spotkania przedstawicieli ugrupowań opozycyjnych. Pytanie, czy są już jakieś konkretne decyzje, działania po tym spotkaniu, czy na przykład możliwe jest utworzenie wspólnej listy Platformy z Lewicą?
Ja już wiele razy powtarzałem i też powiedziałem ostatnio, że nie, nie chcę już o tym publicznie rozmawiać, bo słuchajcie, ja mam bardzo ważne zadanie do wykonania. Uważam, że to od tego zależy przyszłość no, choćby żłobka w Radomiu i, i, i życia nas wszystkich, żeby dokonać zmiany. Żeby dokonać zmiany, trzeba wygrać wybory. Ja zrobię wszystko, żeby wygrać wybory. Czy ktoś będzie w tym pomagał, uczestniczył, czy nie, no to już trud, ich pytajcie. Ja jestem otwarty na współpracę i na, na tworzenie tej, tej zjednoczonej opozycji, ale oczywiście no, wszyscy muszą tego chcieć, inaczej to nie będzie miało sensu. Ja zdania nie zmieniam. Chcę w sposób zdecydowany poprowadzić swoje środowisko do wygranych wyborów po to, żeby zmienić ten fatalny stan rzeczy w Polsce, jaki, jaki dzisiaj mamy, z jakim mamy dzisiaj do, do, do czynienia. I no,
Ale ile tutaj e, list na opozycji pana zdaniem byłoby najlepszym rozwiązaniem? Jak to powinno według pana tak na teraz wyglądać?
nikomu nie będę wskazywał, żadnej partii politycznej nie będę wskazywał koalicjantów, że wy macie z tym, tu dwie, tu trzy i tak dalej. Ja mówię rzecz bardzo prostą i więcej tego nie, nie, nie będę powtarzał. Idźmy razem, żeby zdecydowanie, jednoznacznie pokonać PiS. Jeśli nie, biorę na siebie odpowiedzialność za to, żeby to zrobić No, jeśli bez nich też damy radę.
Panie premierze, nie wiem, czy pan widział najnowszy spot opublikowany przez premiera Mateusza Morawieckiego, który kończy się hasłem „Nie kłam Donald” i wypomina panu sojusz energetyczny z Rosją, umowy z Rosją. Pytanie, czy po pierwsze właśnie pan go widział, a po drugie, jeżeli tak, to czy możemy prosić o, o jakiś komentarz, jak się pan do niego odniesie?
To nie jest, mówię bardzo serio, nie mam czasu, żeby oglądać produkcje filmowe pana Mateusza Morawieckiego. Słuchajcie, ja byłem siedem lat premierem i muszę wam powiedzieć, mi się w głowie nie mieści. Ja dzisiaj jestem liderem partii opozycyjnej, a i tak nie mam czasu, żeby oglądać filmiki Morawieckiego. A on jest premierem polskiego rządu w najbardziej dramatycznym okresie. Drożyzna, energia, wojna, no nie, nie muszę nikomu tłumaczyć, co, co znaczy być premierem tym. I on ma czas nie tylko oglądać, ale jeszcze produkować filmiki i wyzłośliwiać się pod adresem opozycji. To jest tak naprawdę niegodne premiera. Powiem szczerze, ponieważ był kiedyś, jak pamiętacie państwo, moim doradcą, ja się po prostu bardzo za niego dzisiaj wstydzę.
Panie premierze, to już tak na koniec jeszcze chciałabym nawiązać właśnie też do pana wczorajszych słów, kiedy mówił pan o wytatuowanej literze Z na, na czole. Kogo pan miał na myśli, mówiąc te słowa?
W Europie, na świecie, w Polsce bez wątpienia, o czym świadczyły także ostatnie publikacje, mamy do czynienia z taką agresywną infiltracją i, i, i budowaniem wpływów ze strony Rosji. I to jest, to nie wymaga jakby udowodnienia. To jest dość, dość oczywiste i jednoznaczne. I bardzo bym chciał, żeby ci wszyscy, którzy świadomie lub nieświadomie wspierają dzisiaj politykę Rosji, i to dotyczy i polityków wysokiego szczebla, i, i hejterów w sieci, w internecie. To dobrze wiecie Państwo, że mamy z tym zjawiskiem do czynienia i w Europie, i w Polsce. I trzeba zdecydowanie od wszystkich przyzwoitych także polityków w Polsce oczekiwać determinacji tutaj, żeby przyszłe rządy były i, i to zarówno na poziomie ogólnopolskim, jak i jakby całe życie publiczne w Polsce, żeby było wolne od ludzi, którzy świadomie lub nieświadomie sprzyjają dzisiaj Putinowi i Rosji.
To skoro mówimy o politykach tego wysokiego szczebla, to jakie nazwiska tutaj możemy wymienić?
To jest wszystko, co mam na ten temat dzisiaj do powiedzenia.
Dziękuję.
Wcześniej mówili Państwo o cenach prądu. Ja bym chciała zapytać o ceny gazu. Jaka by była Pana propozycja w związku z tym, że no pewnie te rachunki też będą bardzo wysokie, rząd ma coś planować w, tym, w tej sprawie?
No co ja mogę powiedzieć o, o, o rachunkach? To akurat tutaj też w Radomiu była głośna sprawa piekarni i cukierni, która bardzo popularnej, która padła.
No, kilka, kilkanaście tygodni temu właśnie z, z powodu cen, cen gazu. Ja, jak wiecie, jeżdżę po Polsce i właściwie i nie, ja się nie cieszę z tego powodu. Ja nie mam satysfakcji z tego powodu, że ten mój szlak od miasta do miasteczka, od wsi do dużego miasta, to jest szlak głównie po upadających y, małych, średnich firmach, takich jak rodzinne piekarnie, cukiernie, pizzerie, czy też zagrożone coraz większe zakłady y, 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 pracy. Te ceny gazu też, no jak wiecie, są bardzo dotkliwe i od tego właściwie ja pamiętam te swoje smutne życzenia y, świąteczne, noworoczne, kiedy ludzie dostali pierwsze rachunki, pierwsze informacje, ile będą płacili za gaz w swoich domach. No, w kilku państwach europejskich już mamy przykłady, gdzie rządy podejmują decyzje takie jednoznaczne. To znaczy zachowanie cen, przynajmniej na ten najbardziej krytyczny rok, cen sprzed tego y, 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 dramatycznego załamania i to byłaby prawdziwa tarcza. My dzisiaj na razie, jeśli dobrze wiem, w Radomiu macie ten sam problem. Ludzie dowiedzieli się, że mogą dostać trzy tysiące na węgiel. Ja pomijam, że to oczywisty fakt, że to nie starczy. Ale w dodatku chodzą i odbijają się, bo urzędy nie dostały tych pieniędzy. Znaczy dostały obietnice. Samorządy dostają takie wielkie czeki na różne cuda i, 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 i to się z reguły okazuje pustą obietnicą. Więc tak naprawdę ja nie widzę innego wyjścia. Nie trzeba tu odkrywać Ameryki, tylko trzeba uczciwie powiedzieć, że w sprawie cen gazu i prądu polski rząd jest gotów zamrozić te ceny na poziomie sprzed tego gwałtownego wzrostu cen, po to, żeby ten najbardziej krytyczny rok, tak naprawdę chodzi o te krytyczne zimowe miesiące, żeby ludzie mogli po prostu przeżyć. I no mam nadzieję, że to w końcu dotrze do rządzących.
Panie premierze, już kończąc, jeszcze jedno tylko pytanie. Czy w związku z tym, że w Izbie Odpowiedzialności Zawodowej są neosędziowie powołani przez neo K R S, czy, czy my pogrzebaliśmy swoje szanse na pieniądze z K P O w związku z tym?
Znaczy ja w ogóle wyrzucam z, jakby z głowy taką myśl, że Polska może zrezygnować z tych miliardów y, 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 złotych, dziesiątków, setek miliardów złotych, tylko dlatego, że Ziobro się uparł, a Kaczyński się go boi, albo ma identyczny pogląd i że cały czas gwałcone są te y, niezależne instytucje, y, które gwar- mają gwarantować praworządność. Ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego też prezydent Duda się uparł, żeby podjąć takie te decyzje personalne, które pokazują, że nie chcą ustąpić, jeśli chodzi o kwestie niezależnych sądów i wymiaru sprawiedliwości. Dzisiaj choćby ta sytuacja w Radomiu pokazuje, że no, to trzeba być jakby samobójcą, złoczyńcą, jeśli się wyrzuca albo odpycha te miliardy, które mogą pomóc Polsce przetrwać ten najtrudniejszy czas. Tym bardziej, że to są nasze miliardy. To nie jest tak, że to y, y, Niemcy, Bruksela, nie wiadomo ktoś nam te pieniądze daje. To są nasze pieniądze, bo my jesteśmy częścią Unii Europejskiej i tylko upór Ziobry i Kaczyńskiego powoduje, że te pieniądze tam leżą i nie mogą być przez nas użyte. I to w sytuacji, w której wszystkiego będzie powoli brakowało, a przede wszystkim będzie brakowało pieniędzy.
To już wszystkie pytania. Bardzo dziękujemy, panie premierze. Dziękujemy państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję. Ja je właśnie załatwiłem, tylko trzeba je wziąć. Są załatwione. Dziękuję. Są załatwione, czekają. Tak. No nie chcą wziąć.